Andriy Łunin dla większości kibiców z całego świata jeszcze do niedawna był totalnie anonimową postacią. Wszystko zmieniło się wraz z ostatnimi miesiącami za sprawą jego gry w Realu Madryt, gdzie Łunin wyrósł na kompletnie nieoczywistego bohatera i dziś kibice królewskich, niezależnie od tego, jak daleko jeszcze zajdzie ich drużyna w tej edycji Champions League, mogą zawdzięczać mu to, że znaleźli się w ogóle w półfinale tych rozgrywek, bo bez jego fenomenalnych występów w Lipsku czy Manchesterze swoją imprezę mogliby skończyć znacznie wcześniej. Zapraszam na historię piłkarza, którego jeszcze latem chciał z klubu pozbyć się Carlo Ancelotti, a ten został w klubie tylko dzięki ogromnej wierze Florentino Pereza w jego umiejętności. Na historię piłkarza, o którym wydawało się, że nigdy nie dojedzie na poziom jego potencjału, a jednak to zrobił i w wieku dwudziestu pięciu lat rozegrał drugi najlepszy występ w Lidze Mistrzów na pozycji bramkarza od przeszło dwóch dekad. Przygoda Łunina w Realu Madryt rozpoczyna się w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to młody dziewiętnastolatek po jednym pełnym rozegranym sezonie w ukraińskiej lidze za osiem i pół miliona euro powędrował do stolicy Hiszpanii. Swoją przygodę z profesjonalną piłką zaczął bardzo szybko, bo już w wieku zaledwie siedemnastu lat. Uchodził wówczas za naprawdę wielki bramkarski talent i właśnie też dlatego skusić się na niego postanowił Florentino Perez. Perez na start zaproponował Ukraińcowi długi kontrakt jak na tak młodego piłkarza, tym obdarowując go wielkim zaufaniem, w które nie zwątpił do samego końca. Andriy od swoich początków cierpiał przede wszystkim na brak gry w pierwszym składzie. Decyzja o szybkim transferze mimo sporego talentu znacząco zahamowała jego karierę. Bramkarz doskonale zdawał sobie sprawę, że będzie skazany na ławkę. Na Bernabeu trafił dokładnie w tym samym sezonie co Thibaut Courtois, a w klubie przecież wciąż był jeszcze szanowany i bardzo dobry Keylor Navas. Tak młody zawodnik musi łapać jak najwięcej minut, potrzebował ich wręcz jak tlenu, a pewnym było to, że w Realu ich po prostu nie dostanie. Żeby podkreślić, jak bardzo Łunin jest nieoczywistym bohaterem, wystarczy spojrzeć na historię jego wypożyczeń i to, gdzie znajdował się jeszcze nie tak dawno. Na pierwsze wypożyczenie udał się od razu po podpisaniu kontraktu z Królewskimi, stając się zawodnikiem Leganes. Tam nie potrafił wygryźć ze składu trzydziestopięcioletniego bramkarza i przez cały sezon rozegrał marne siedem spotkań. W kolejnym roku został wypożyczony do Realu Valladolid. W ich barwach rozegrał tylko dwa spotkania. Była to pierwsza i druga runda Pucharu Króla z drużynami z peryferii hiszpańskiej piłki. Real rozwścieczył fakt, że Łunin nie łapie żadnych minut, dlatego w styczniu zdecydowali się przerwać jego wypożyczenie i od razu zmniejszyli Ukraińcowi nieco progi, bo kolejnym jego przystankiem był już drugoligowy Real Oviedo. Na zapleczu walczył o utrzymanie, ale przynajmniej tam wskoczył od razu do pierwszej jedenastki i stał się niesamowicie ważnym elementem drużyny w kontekście pozostania w lidze na kolejny sezon. Rozegranie połowy sezonu w pierwszym składzie w końcu dało Łuninowi pewność siebie. Latem pojechał na Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu, które były rozgrywane w Polsce, a cały turniej wygrała właśnie Ukraina. Łunin został wybrany najlepszym bramkarzem całego turnieju. Gra mu służyła, Ukrainiec się rozkręcał, a w klubie w końcu pojawił się promyk nadziei na to, że piłkarz nie jest jeszcze stracony.
Trenerzy blisko pracujący z Andrijem od zawsze wypowiadali się o nim w bardzo ciepłych słowach, zaznaczając, że Ukrainiec ma ogromny potencjał i zwyczajnie potrzebuje czasu oraz rozegrania się w pierwszej drużynie, żeby stać się pewną postacią. Te słowa nie minęły się z prawdą, ale potwierdziły się dopiero w ostatnich miesiącach. Po chwilowym dobrym momencie Łunina w tamtym czasie stosunkowo szybko wrócił do marazmu, ale przynajmniej od teraz oficjalnie można było nazywać go członkiem królewskiego składu. Od tego momentu bowiem Łunin był już drugim bramkarzem Realu tuż za plecami Courtois. Na pozycji drugiego bramkarza zrobiło się miejsce po tym, gdy rok wcześniej Keylor Navas zamienił Real na P S G oraz wypożyczenie do klubu Areoli dobiegło końca. W swoim pierwszym tak naprawdę oficjalnym sezonie w Realu Madryt zagrał tylko w jednym spotkaniu i to jeszcze w trzeciej rundzie Pucharu Króla, przegranym po dogrywce przeciwko trzecioligowej drużynie. Do słabego wyniku istotnie przyczyniła się postawa Ukraińca, który kompletnie zaprzepaścił zaufanie do jego osoby, bo nawet przeciwko tak słabej drużynie nie potrafił stanąć na wysokości zadania i udowodnić, że zasługuje na szansę częściej. Zostając w temacie Realu Madryt i Andrii Łunina, muszę na chwilę przerwać, a ma to związek z kolejnym spotkaniem królewskich w ramach europejskich pucharów. Mam dla was coś, co może was naprawdę zainteresować. Partnerem kanału jest TotalBet, na którym rejestrując się z kodem Świat Futbolu macie trzy pierwsze zakłady do stu jedenastu złotych całkowicie bez ryzyka. W przypadku przegranej postawiona kwota wraca na wasze konto i możesz ją od razu wypłacić. To jeszcze nie wszystko, bo stawiając kupon z minimum trzema zdarzeniami na TotalBecie gracie bez podatku, czyli wygrywacie czternaście procent więcej. Specjalnie dla was, tylko z moim kodem, kurs dwieście na gol Realu w spotkaniu z Bayernem, grając kupon solo za maksymalnie złotówkę. Link do regulaminu akcji znajdziecie w opisie filmu. Tak wygląda mój kupon, a swoimi typami na mecz możecie podzielić się w komentarzach. Przypominam o moim kodzie Świat Futbolu i zaznaczam, że oferta jest skierowana tylko dla osób pełnoletnich. Kolejny sezon to już trzy spotkania więcej. Dwa spotkania w Pucharze Króla oraz dwa spotkania w lidze. Ale tak naprawdę taką szansę na poważnie to dostał rok później, kiedy to Thibaut z powodu kontuzji ominął aż osiem spotkań. Łunin po raz kolejny nie wykorzystał danej mu wtedy szansy. Fatalnie zagrał w finale z Al-Hilal oraz popełnił wiele błędów w spotkaniu z Gironą. W oczach Ancelottiego został praktycznie totalnie skreślony. Ancelotti zraził się do niego do tego stopnia, że gdy Courtois zerwał w aktualnie trwającym sezonie więzadła w kolanie, trener zamiast naturalnie postawić na drugiego bramkarza, czyli Łunina, postanowił wypożyczyć z Chelsea Kepę. Już w te lato było głośno o potencjalnym odejściu Ukraińca. Ancelotti apelował do Pereza o drugiego bramkarza. Perez jednak postawił na swoim, a do klubu trafił tylko Arrizabalaga i tylko w formie wypożyczenia. W normalnych warunkach nawet przez chwilę nie byłby traktowany jako pewnik do składu królewskich. To ten bramkarz, na którego Chelsea wydała osiemdziesiąt milionów euro, a dziś jest warty już skromne dwanaście. Decyzja o sprowadzeniu Hiszpana zapewne była kierowana głównie tym, że taka kontuzja, jaką doznał Courtois, zawsze wyklucza piłkarza na znaczną część sezonu. Nie dziwię się, że Real i sam Ancelotti nie chcieli ryzykować i po prostu wzięli sprawę w swoje ręce, ściągając na bramkę kogoś na pozór lepszego i ze znacznie większym doświadczeniem. Biorąc pod uwagę to, co działo się rok wcześniej, Łunin nie dawał absolutnie żadnej gwarancji dobrej gry, a wręcz dostarczał sam niepokój.
Ukrainiec w bramce Realu zagrał dwa pierwsze spotkania sezonu, w których nie popisał się niczym specjalnym, ale wyglądał solidnie i znacznie lepiej jak przed rokiem. Po tych dwóch meczach do klubu oficjalnie trafił Kepa. Hiszpan w zasadzie w żaden sposób nie zaskoczył. Grał mocno w kratkę, żeby nie powiedzieć, że słabo. Nie dawał tego, co przed laty dawał Courtois oraz tego, co niedawno zaczął dawać Łunin. Kepa swoje miejsce w pierwszym składzie trzymał prawie do połowy sezonu. Wtedy wyleciał ze składu, ale nie przez decyzję ławki Realu, a przez niegroźną kontuzję. Miejsce w pierwszej jedenastce naturalnie zajął Łunin. Tu po raz pierwszy udało się fenomenalnie wykorzystać mu nieobecność Kepy. Wystarczyły tylko cztery spotkania, a kibice mieli już swojego numero uno w bramce królewskich. Pewien czas Carlo bardzo mocno i wyraźnie wahał się pomiędzy Łuninem a Kepą. Rotował między tą dwójką, tak jakby wciąż szukał, który najlepiej będzie pasował do drużyny królewskich. Kepa stracił osiemnaście bramek i osiem razy zachował czyste konto w dziewiętnastu spotkaniach, a Łunin stracił dwadzieścia siedem bramek i zachował dwanaście czystych kont tylko że w dwudziestu ośmiu meczach. Raz stracone zaufanie do Ukraińca musiało bardzo mocno w nim siedzieć, bo nawet pod wpływem krytyki mediów czy kibiców Ancelotti wciąż trzymał się swojego. Szczególnie, że nawet dziś po serii świetnych występów ze strony Andrija ta różnica w statystykach nie jest aż tak druzgocąca. Klamka zapadła po kilku poważnych błędach z rzędu Hiszpana, a chyba najbardziej decydujący okazał się przegrany półfinał z Atletico Madryt, gdzie Arrizabalaga popełnił kryminalne błędy nie do wybaczenia. Od spotkania z Los Colchoneros Łunin pewnie trzyma się pierwszej jedenastki i mało co wskazuje na to, że ktokolwiek w tych ważniejszych spotkaniach w tym sezonie go z niej wygryzie. Carlo w tym momencie ma ogromny ból głowy, kto powinien być numerem jeden i sam powiedział, że póki co oby nie jest jeszcze wybrany, ale po takim sezonie i takiej formie Łunina nie spodziewałbym się, że w potencjalnym finale czy w rewanżowym półfinale Łunin zasiądzie na ławce. Z takiego żołnierza w takiej sytuacji po prostu się nie rezygnuje. Łunin po prostu musi zostać na kolejny sezon, bo nie wiadomo, jak po tak ciężkiej kontuzji w kolejnym zagra Courtois. Andriy najbardziej skupił na sobie uwagę występami w Lidze Mistrzów i to właśnie tam został bohaterem królewskich. Mimo że w ostatnich latach niewiele grał w pierwszym składzie Realu, to nie potrzebował wielu minut, by udowodnić, że to właśnie w tych rozgrywkach czuje się najlepiej. Gość wszedł na jakiś astronomiczny poziom i w chwilę z Gala Anonima zamienił się w nazwisko, o którym słyszał każdy fan piłki nożnej w Europie. Andriy po raz pierwszy swoją dyspozycją zaskoczył w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów, gdzie w pierwszym spotkaniu na Red Bull Arenie praktycznie w pojedynkę wybronił królewskim korzystną zaliczkę przed rewanżem. Tam naprawdę niewiele brakowało do sensacji. Ukrainiec skutecznie interweniował po aż dziewięciu strzałach na bramkę, tym samym stał się trzecim bramkarzem w historii królewskich, który miał na swoim koncie co najmniej osiem parad w Lidze Mistrzów. Był to również występ równy najlepszemu występowi bramkarza w Lidze Mistrzów od dwudziestu lat. Wcześniej dziewięć interwencji i czyste konto zachował Courtois, tylko że ranga spotkania była ciutkę wyższa, bo był to wygrany finał Ligi Mistrzów z Liverpoolem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na kolejne genialne spotkanie długo nie byliśmy zmuszeni czekać, bo rozegrał je już rundę później. W meczu rewanżowym z Manchesterem City po remisie w pierwszym spotkaniu w serii jedenastek wybronił dwa rzuty karne, a mecz układał się w taki sposób, że każdy najmniejszy błąd mógłby kosztować awans, szczególnie po stronie Realu.
City przez całe spotkanie oddało trzydzieści trzy strzały do ośmiu królewskich. W światło bramki strzeżonej przez Łunina padło dziewięć strzałów, a i tak Łunin do swojej siatki wpuścił tylko jednego gola. Ta wspaniała historia wcale nie musi skończyć się w tym miejscu. W momencie nagrywania tego filmu Real wciąż jest w walce o finał. W rewanżowym spotkaniu zresztą będą faworytem. Nieważne jednak, jak ta historia końcowo się potoczy, czy Real i Łunin po raz kolejny zostaną królami Europy, czy może czegoś zabraknie, Ukrainiec i tak napisał swoją piękną historię, którą przed tym sezonem typowałaby garstka, nawet wśród najwierniejszych fanów Madrytu. Moim zdaniem bez Łunina z Kepą między słupkami Real nie miałby szans na to, by zajść aż tak daleko. Teraz zostaje nam tylko się zastanawiać, jak będzie wyglądać bramka Realu po tym, jak w pełni wyzdrowieje Thibaut. Z jednej strony dla mnie Courtois to wciąż oczywisty wybór, z drugiej rezygnowanie z Łunina w takim gazie to nic innego jak marnotrawstwo potencjału i zasobów. Na szczęście to nie ja, ekspert sprzed klawiatury, będzie miał taki ból głowy, a ludzie, którzy są znacznie mądrzejsi ode mnie. Ciekawe, co tym razem upichci Florentino oraz Carlito. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca, jeżeli ten wam się spodobał, to serdecznie zapraszam was na film o Gironie. Do następnego, mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu, siemano i elo.